Witam Was ponownie na moim kanale. Z tego co widziałem, poprzedni film zamieszczony w tamtym roku miał bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o połączenie, największe w zasadzie na moim Jeżeli chodzi o połączenie, sparowanie pada od Xboxa wraz z systemem iOS.
kanale.
Tak samo to wygląda w przypadku Tak samo to wygląda w przypadku iPhone'a i tak samo to wygląda w przypadku iPada.
No.
A z racji z tego, że na tamtym filmie pokazywałem, jak sparować pada od Xboxa, to dzisiaj bym chciał pokazać, jak sparować pada od PlayStation 4, czyli DualShocka, bo tutaj proces jest minimalnie odrobinę
inny.
No, więc tak. Ja wam tutaj pokażę, bo w padzie od Xboxa wystarczyło, tak jak w tamtym filmie pokazywałem, wystarczyło tutaj przytrzymać ten przycisk parowania. No. I wejść sobie w Bluetooth i tam sobie mogliśmy połączyć się z tym padem. A z DualShockiem 4 wygląda to troszkę inaczej. Więc tak jak zawsze ja Wam odpalam nagrywanie ekranu, które pojawi się tu. Dodatkowo, jeżeli film Wam się spodobał, to proszę o zostawienie łapy w górę, zasubskrybujcie mój kanał i no, ja teraz przechodzę do włączenia sobie nagrywania. 3, 2, 1, odpalone. Ja już jestem w ustawieniach, wchodzimy oczywiście do Bluetooth i teraz tak. W przypadku DualShocka 4 trzeba przytrzymać przycisk ten główny, niech złapie ostrość, i przycisk udostępnij, czyli na padzie będzie share. Trzymamy kilka sekund. Nie wiem, czy to będzie widać, czy złapię. No bo teraz może. Tylko właśnie tego chyba raczej nie będzie widać, bo pad mruga na... O, tak to będzie widać. Powinno Wam się pokazać takie coś. Jak możecie tutaj zobaczyć od razu tutaj w rogu i też tutaj Wam pokażę, że pojawił się pad właśnie Wam w Bluetooth. Więc sobie klikamy na przycisk pada i tutaj się oczywiście też zmienił kolor, czyli to oznacza, że pad został połączony z iOS-em. Do tego tutaj na nagraniu też będziecie widzieć, ja Wam jeszcze tutaj pokażę, że Że DualShock jest właśnie połączony z waszym urządzeniem.
No.
Więc w tym filmie to byłoby na tyle. Ja już wam nie będę pokazywać, że tak jak w poprzednim filmie nagrane było, że no pokazywałem po prostu, że to działa, że grę wam włączam, ale tutaj już nie będę, no bo to na
pewno działa.
Do tego, jeżeli chcecie sobie na przykład już całkiem tego pada usunąć, skończyło mi się nagranie ekranu, bo zablokowałem telefon, no ale dobra, no to już nie będę od nowa włączał, tylko tutaj wam pokażę zaraz wam telefon, że jak jest połączony, to sobie klikacie tę ikonkę i tutaj w tym miejscu możecie go albo odłączyć, bądź też po prostu usunąć na stałe z waszego urządzenia i potem będziecie mieli możliwość podłączenia do innego urządzenia bądź z powrotem do PlayStation 4 czy też kompa. No, więc w tym filmie to byłoby wszystko. I tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli wam się film spodobał, no to proszę zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie i piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jaki film, poradnik. No i do zobaczenia w następnym filmie. Yo!